Ostatnie dni przyniosły intensywną atmosferę wokół polskiej sceny sportowej, a wszystko sprowadza się do konfliktu, który zdominował mediów narrację. W centrum tego zawirowania znajdują się dwa znane nazwiska, Robert Lewandowski i Michał Probierz. Wspólnym mianownikiem ich sporu wydaje się być sytuacja dotycząca reprezentacji Polski, która z każdą chwilą staje się coraz bardziej napięta. To emocjonalne starcie nie tylko intryguje kibiców, ale również wzbudza szerokie zainteresowanie wśród mediów. Na początku spór wynikał z decyzji o odebraniu kapitanatu Lewandowskiemu, co bez wątpienia było dla niego szokiem i doprowadziło do jego decyzji o zawieszeniu dotychczasowych występów w drużynie narodowej. Ten krok wywołał falę dyskusji, zarówno wśród zaprzyjaźnionych z piłkarzem, jak i tych, którzy śledzą jego karierę z boku. Jednym z elementów, który niespodziewanie wplątał się w całą sytuację, była Sylwia Grzeszczak, która wiązała swoje działania z jej utworem Małe rzeczy. To połączenie muzyki i sportu dodało pikanterii do już rozpalonej debaty. Podczas gdy Lewandowski borykał się z nową rzeczywistością w reprezentacji, uwagę fanów przyciągnął utwór Grzeszczak, który, jak się okazało, został przez piłkarza puszczony w swoim samochodzie. Z tej sytuacji Probierz odczytał osobisty atak na siebie, co jeszcze bardziej zaogniło sytuację. W odpowiedzi na komentarze z medialnego frontu, Grzeszczak postanowiła zareagować w sposób humorystyczny, publikując w sieci nagranie, które sugerowało, że istnieją łatwiejsze sposoby na rozwiązanie konfliktu, nawiązując do tekstu swojej piosenki. Reakcja publiczności była niezwykle pozytywna. Utwór Małe rzeczy zyskał na popularności, a liczba odtworzeń w serwisach streamingowych wzrosła. Ludzie szybko zaczęli dostrzegać urok w tym nietypowym połączeniu sportu z muzyką, co przyczyniło się do dalszego rozwoju całej sprawy. Warto zauważyć, że nawiązania do tej sytuacji można było również znaleźć w komentarzach na profilach popularnych osób w internecie, takich jak znani piłkarze czy artyści muzyczni, którzy również wzięli udział w debacie. Osobliwy przypadek, kiedy Lewandowski i Grzeszczak znaleźli się w tym samym kręgu mediów i komentarzy, pokazuje, jak bardzo nasze życie jest splecione z różnymi dziedzinami. Wśród dyskusji na ten temat znalazły się też zabawne komentarze, które miały na celu złagodzenie napięcia i przywrócenie humoru w obliczu poważniejszej sytuacji. Dzieje się to wszystko w kontekście zmieniającej się dynamiki współczesnych mediów, gdzie wszystko trwa zaledwie chwilę, a tematy rozpalają się równie szybko, jak gasną. Warto również zauważyć, jak spór między Lewandowskim a Probierzem stał się pretekstem do rozmowy o szerszych zjawiskach w polskiej piłce nożnej, co może wpłynąć na przyszłość zarówno zawodników, jak i całej drużyny. Tak więc ten konflikt, a także nieoczekiwane związki z muzyką, pokazują, że w sporcie, jak i w życiu, zdarzają się niespodziewane zwroty akcji. Czy dalszy rozwój tej sytuacji przyniesie rozwiązanie, czy też zaostrzy konflikt? Na pewno pozostanie to w kręgu uwagi kibiców oraz mediów w nadchodzących dniach.